To jest część pierwsza tego filmu, więc będzie druga część i również wersja alternatywna, ponieważ na- można zrobić to ćwiczenie na dwa sposoby. Ja wybrałam tę książkę Zmierzch, ponieważ zaczęłam ją czytać jakiś czas temu i jestem już na sto którejś stronie, ale zaczęłam od początku, możecie tutaj na ekranie zobaczyć. To jest e-book, który jest w internecie za darmo i możecie z niego też jak najbardziej skorzystać, żeby wykonać to ćwiczenie. Również do tego ćwiczenia będziemy potrzebować audiobooka. Na YouTube jest darmowy, możecie sobie zobaczyć, tutaj jest link do niego. Przepisałam stronę z tego e-booka, możecie tutaj zobaczyć. Ta strona była trochę większa, to się trochę więcej mi zajęło. To jest taka pierwsza i druga. I to jest tylko ta jedna, którą widzicie na ekranie, ponieważ ja piszę trochę większymi literami niż napisany jest ten e-book, mi zajęło to dwie strony. Ale to jest ta sama strona. Oczywiście to już znam, to nie jest dla mnie trudne, ponieważ to jest po angielsku, więc to, była, tu były tak naprawdę tylko dwa słowa, które nie znałam w ogóle, a reszta była znajoma, ale zapisałam sobie, tutaj widzicie, pięć zdań z tych, z tych właśnie dwóch stron. Tylko pięć, dlaczego? Ponieważ moim zdaniem nie potrzebujemy więcej zdań, ponieważ i tak ich nie zapamiętamy. Wybierzcie sobie pięć i zapiszcie je w oryginale po angielsku, czy w jakimś innym języku, jakiego tam się uczycie. I to jest tłumaczenie polskie. W taki oto sposób mogę sobie zakrywać i odkrywać. Na przykład mogę sobie zakryć tą stronę i teraz przetłumaczyć te zdania na głos, na angielski, a mogę zakryć tą stronę i tłumaczyć teraz z angielskiego na polski. Wydaje mi się, że większość ludzi nie wie, jak poprawnie uczyć się nowych słów i zapisuje po prostu słowa, co jest głupie. Lepiej zapisywać po prostu całe zdanie, ok? Lepiej zapisać całe zdanie wraz z tłumaczeniem po lewej stronie albo po prawej i sobie po prostu te rzeczy zakrywać i tak się ich uczyć. Możecie również sobie skorzystać z jakiejś tabeli w Excelu. Tak jak powiedziałam, to jest dopiero pierwsza, pierwsza część tego filmu, druga i trzecia będzie w kolejnych dniach. Pierwszym krokiem do, w tym ćwiczeniu jest po prostu przepisanie tej strony. Jeszcze niczego nie musimy czytać, nieważne czy to rozumiecie czy nie. Ważne jest to, żebyście to po prostu zrobili. Teraz zrobiłam w dwadzieścia minut mniej więcej, te dwie strony. Wiadomo, że jeśli piszecie wolniej, to zajmie to więcej czasu, ale moim zdaniem nie jest to aż takie trudne, bo nawet nie trzeba myśleć, tak? Ja sobie siadam w moim łóżku i to po prostu przepisałam. To jest takie jedno z najlepszych antidotum na nasz dzisiejszy świat, ponieważ my spędzamy tyle czasu w internecie. Fakt, że usiądziemy sobie i zaczniemy przepisywać stronę z jakiejś książki, nas po prostu zrelaksuje na maksa i to <laughs> oczywiście jest też bardzo, bardzo dobre dla naszego mózgu. Sam fakt, że sobie coś przepiszecie, bardzo Wam pomoże, będziecie czuć się naprawdę lepiej. Tak jak powiedziałam, akurat te rzeczy znam tutaj, więc sobie to jest mniej więcej proste. Jeśli wy byście skorzystali z jakiegoś materiału, który jest nowy dla Was, to jest to jak na razie ok, ponieważ na razie, tak jak powiedziałam, w tej części po prostu powinniśmy przypisać tę stronę i na razie audiobooka jeszcze nie słuchamy. W drugiej części, którą wrzucę na ten kanał za kilka dni, zobaczycie dokładnie, co zrobimy z audiobookiem. Co sądzicie? Czy macie jakieś pytania do tego tekstu, do przepisanego tekstu, czy macie jakieś pytania do tych tutaj pięciu wybranych zdań i ja widzę się z Wami w kolejnej części.